Słuchajcie, a może by tak zamiast e, negować emocje, e, blokować, uciekać przed nimi, po prostu się na nie otworzyć i pozwolić sobie je poczuć wreszcie? E, emocja przeżyta odchodzi. Oczywiście jest to proces, rzadko się to wydarza jednorazowo, ale przy kolejnej już sytuacji, w której my znowu to zaczynamy czuć, dużo łatwiej, przepływa przez ciało, a my już nie jesteśmy nią sterowani, tylko podejmujemy decyzję, jak chcemy zareagować po prostu z własnego rozumu, chęci i czucia, a nie sterowani automatycznie tym, co czujemy. Więc na następny raz zamiast tą emocję starać się w jakiś sposób um, odsunąć od, cie-, od siebie, otwórz się na nią. To jest też dla Ciebie informacja.